Witam Was serdecznie z tej strony Jarkowy. W dzisiejszym odcineczku polecimy sobie z Deoxysem. To jest kolejny EX-RAID, który będziemy sobie robić. Ja już odpaliłem sobie jajko. Jak wiecie, już trwa event, który tam się od dłuższego czasu zapowiadał i ten event daje nam za złapanie 3 razy więcej expa, za rajdy też 2 razy więcej expa, więc jest to dobra okazja, żeby sobie puścić Lucky Egga. Przy okazji Lucky Eggi już trwają godzinę. My już tutaj mamy 44 sekundy do odpalenia jajka, do odpalenia rajdu. Mam jeszcze zaproszenie na jeszcze jeden rajd Deoxysa, raczej nie będę nagrywał tam na tamtym koncie, bo to na drugim koncie. Tak czy inaczej ten sobie rajdzik zrobimy. Tak długo właśnie tylko czekałem na to, żeby zrobić rajda na Deoxysie. Kilka dni sobie przerwy zrobiłem z nagrywaniem i kilka dni, no w sumie 3 dni tylko wyszły. Tak czy inaczej zrobiłem małą przerwę. Dobra, 16 sekund, w zasadzie już można się tutaj przygotowywać. Jak widzicie, niebieski, jeszcze sobie zakręcimy pokestopem, póki może coś, no niestety. Jak widzicie, odliczanie mamy. Dobra, wchodzimy szybciutko, kto pierwszy, ten lepszy, to tak będzie tak wyglądać, nie dzielimy się na grupy, kto da radę, ten da radę. Jak widzicie, Deoxys, ja już go pierwszy raz łapałem, także dobra, jest na tyle osób dużo, że powinniśmy sobie, już 6 osób, także trafiło się. Dobra, no, nawet w 6 osób, także tu nie ma problemu. Ja nawet nie mam pojęcia, czym to, obojętnie co ustawię i tak sobie chyba raczej poradzimy. Tak, śmiało sobie poradzimy, obojętnie czym. Dobra, to my czekamy 96 sekund. Ja chyba na chwilę zastopuję. O, już 20 osób, jak widzicie, także spoko. No dobra, to widzimy się za chwilę na biciu. Dobra, już jesteśmy z powrotem. 3, 2, 1. Czyli to będzie raczej bardzo szybki strzał. Tak jak dzisiaj mówiłem, wcześniej zmieniają nam się rajdy, a dokładnie dochodzi nam nowy Pokémon. W zasadzie już większość graczy pewnie go ma, ale tak czy inaczej dla mnie nowy Pokémon, czyli Mewtwo w wersji Armored. Nie wiem, czego mogę się spodziewać, ogólnie nie mam w ogóle Mewtwo, jeżeli chodzi już o to, w roli ścisłości. No dobra, to tak myślę, że chyba tym jednym Pokémonem nawet nie będę się za bardzo nad nim litował, po prostu będę sobie dodżował to, co trzeba, bo myślę, że tutaj śmiało taką można taktykę zastosować, żeby tylko jak najmniejszym kosztem, bo no bardzo prosty jest to boss, jak widzicie, jednym Pokemonem bez problemu, no ale w dalszym ciągu jest to Deoxys i jest to, jakby nie patrzeć, rzadki, rzadki okaz EX-Raidy, nie często się zdarzają.
A zwłaszcza w moim przypadku będzie to drugi, jeżeli go złapiemy. Dobra, już mamy bonusowy challenge. Zobaczymy, czy to ma w ogóle jakiś... Czy będzie dobry? No widzę 1000 chyba 595 bodajże. No tu 3, 6 rare candy. Nie spojrzałem właśnie, za szybko uderzyłem, bo tam chyba miałem 50 albo 60 tysięcy expa, albo 40, nie jestem pewien. Później zobaczymy. 1595, tak jak zdążyłem zauważyć. Dobra, łapiemy. Pierwszy ball leci. Już ze złotą malinką, bo nie ukrywam, że chcę mieć ten okaz w kilku... O, no jak widzicie, bardzo krótki odcinek i bardzo szybciutko to wyjdzie. Pewnie coś dorzucę specjalnego. 1260 expa. Tak jak mówiłem, 3 razy więcej expa za łapanie. Ile weszło? 41 tysięcy expa na Lucky Eggu. Czyli jak widzicie, brakuje tutaj dwie bańki, około 2 miliony 400 tysięcy. Także będziemy powoli wbijać 40 level. Myślę, że na tym evencie bardzo się do tego zbliżę i do tego, żeby wbić ten level w miarę szybko. Dobra, czyli co? To by było na tyle. Bardzo szybko akurat to nam wyszło. Myślałem, że to łapanie będzie dłuższe. No co, my się widzimy w kolejnych odcinkach i to w kolejnych odcinkach będziemy już starać się z Mewtwo. Z tego co widzę, jeszcze tutaj są rajdy jakieś, tak? Raczej jakieś piątki, może coś dzisiaj się jeszcze uknuje. Tak czy inaczej, dobra, to co? To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Bardzo króciutki, ale z łapania Deoxysa. Deoxys, który tak naprawdę jeszcze sprawdzimy, bo też tego nie zobaczyłem. Deoxys, no, odwrotnie, Deoxys. Tak, no nie jest mocny. I widzę, że to jest Simply Defense, czyli to tak będzie w granicach 80. Bo tutaj widzę mocniej, pierwsza wersja była mocniejsza i to jako strong, także widać, że coś tutaj się pod tym kątem zmieniło. No dobra. Czyli później sobie sprawdzę, bo prawdopodobnie tak myślę, że koło 80, 80 IV, 90, gdzieś tak będzie oscylował. Dobra, to co? My się widzimy w następnych odcinkach właśnie z rajdów na Mewtwo, Armored. Więc jeżeli podobają się materiały, tak jak mówię w wcześniejszych odcinkach, zostawcie łapki w górę lub subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z filmami, które wrzucam. Na pewno będziemy coś działać w tym kierunku. Dobra, to cześć!